Halo, cześć, witajcie. Tu znowu Ryfek. Witam w kolejnym Autopetsach. Dwie rzeczy. Oddaliłem kamerkę, żeby było widać moje gestykulacje. I gramy na becie. Gramy na becie w przeglądarce. Parę zmian zostało zrobione. Ja nie czytałem kompletnie żadnych zmian. Chciałbym, żebym został zaskoczony podczas gry tymi zmianami. Oczywiście gram na koncie tutaj jakimś gościa. Można stworzyć sobie konto. Tutaj to działa trochę jak PBE w LoLu, czyli tam jakby mamy oddzielne konto na betę, tam mamy dostęp do wszystkiego. Jak nie zapomnę, to postaram się wrzucić link do tej bety tutaj w przypiętym komentarzu, bo jak ktoś na przykład nie ma paczki płatnej, to może sobie tutaj zagrać na paczce płatnej bez pieniędzy. Na początku zawsze tutaj będziemy dostawiali te poradniki, jak to wszystko zrobić. Mam nadzieję też, że przycięte jest dobrze, że nie ma żadnych czarnych pasów, nie wokół mnie, ale wokół w ogóle ekranu, bo gram w to na przeglądarce. I musiałem to ręcznie tak przyciąć. Wydaje mi się, że jest chyba ok wszystko. Na pewno też będzie mniej to wszystko ostre przez to, ale no to tym już się jakoś specjalnie nie przejmuję. Lecimy. Dobra, na początek tutaj widzę żadnych zmian. Cały czas komar działa jak komar. Ryba... Dawno na rybę nie grałem, nie? Ja bym sobie na rybę zagrał. Dobra, tutaj tych podpowiedzi nie chcę. Kolejna ryba i powiem wam, że dwie wydry to jest akurat bardzo fajna sprawa. Kolejna tura jak dla mnie bardzo fajna, naprawdę spoko może być. Połączymy sobie komary, połączę sobie rybę i użyję wydry. Zobaczymy, kogo tam ulepszy. Dobra, kończymy tę turę. Jak dla mnie naprawdę bardzo fajny początek. Damy rybę naprzód i lecimy. Jak się możemy nazwać? Śliscy hipsterzy. O, może być, może być. Lecimy. Nie, mam nadzieję też, że poziomy głośności nie będą inne, chociaż widzę, że może być troszkę ciszej tutaj. Ale no, zobaczymy, zobaczymy. O, autoplay jest wyłączony, no mówię, bardzo dużo tutaj rzeczy. Przez to, że na takiej becie zwykłej gramy. Co ten gościu w ogóle zrobił? Bo nie rozumiem trochę. Kupił komara i wydrę i kompletnie żadnego innego zwierzaka? To trochę głupie. <laughs> To trochę głupie. Dobra, nie mów mi o jedzeniu, bo ja to wiem, o co tu chodzi. Łączymy sobie komara, łączymy sobie wydrę. Komara ulepszyło i... Komara znowu. Dobrze. Chciałem, żeby mi ulepszyło właśnie jedno zwierzę głównie. Kolejna wydra, kolejna ryba jest... Tak jest, dobrze jest. Jest naprawdę super. Świetny początek tu mamy. Bardzo mocny komar, zanim nawet mocna ryba. Fajna wydra, wydaje mi się, że mamy tutaj szansę naprawdę coś porobić. Ty wytrzymasz dwa pierwsze zwierzaki. <laughs> Nawet więcej. Trzy pierwsze rozwalamy. No i moja ryba tutaj daje radę z całą resztą. Super, jest mega easy jak na razie. Ale na razie żadnych zmian nie zobaczyłem. Jestem ciekaw, jakie zwierzaki zostały rzeczywiście zmienione. Kuń to mi jest niepotrzebny. Zróbmy taki myk. Ślimak. Ślimak bez sensu jest do kupienia.
Dwie kaczki, no. Wiecie, trochę mi głupio kupować w tym momencie rybę, bo jak kupię w tym momencie rybę, ona mi ulepszy wszystkie zwierzaki. Więc ja zrobię taki myk. Kupię rybę oddzielnie. Na razie jej nie ulepszam. Tu będę jeszcze jedno zwierzę kupował, mam nadzieję, że jakieś, które mi się przyda i je ulepszymy statystykami. Rybę tutaj stawiam na przód. Czy komara? Rybę. I rybę ulepszam jabłkiem. Drugie jabłko sobie zostawiam. Takie widzę, że są małe przyciny. Jak puszczam na przykład jabłko na zwierzę, to po czasie tak to dopiero wchodzi, ale no nie jest źle na tej becie, nie jest źle na tej becie. Że się nagrywa. Nagrywa, bardzo dobrze. Dobra, idziemy tutaj z panem kapitanem. Ja właśnie powinienem sobie jakąś czapkę po prostu tutaj założyć, bo bez tej czapki to jeszcze mi nie daj Boże nie pójdzie, no. A czapka to jest najważniejsza rzecz w Super Auto Petsach. Jeden właśnie widz mi kiedyś pisał: Ryfciu, od kiedy kupiłem sobie ten cylinder taki jak ty, to wszystko mi idzie, wygrywam wszystko w Super Auto Petsach, więc pozdrawiam, polecam, kupujcie cylindry. Świetny jest wielbłąd. I od razu ulepszam. Nie kupuję pawia. Inny jest paw. Otrzymaj obrażenia, otrzymaj plus 50% więcej ataku. Działa tylko raz na turę. O, tu takie dobre na lejta, słabe na teraz, nie? No dobra, łączmy sobie te... Nie, nie łączę tej ryby. Jeszcze. W kolejnej turze złączę, bo w kolejnej turze jak złączę rybę, dostanę czwórkę i na tej czwórce mi zależy milion razy bardziej. Tu nie zafrizuję sobie jabłka. Szukam czosnku. Zmienili może shrimpa? Nie, ty cały czas jesteś taki sam. Widzę, że paw jest zmieniony. Tu jak na razie wszystko jest tak samo. 3-6 czy 6-7 na przód? Nie no, 6-7 na przód, w ten sposób raczej to zagramy. I tak wydaje mi się, że te mocniejsze jak na razie zwierzaki są na przodzie i lecimy. Dobrze jest, dobrze jest. Jest naprawdę gituwa. Tu są takie przyciny, widzę, jak to wszystko się załącza jakby. Kuń jest. Kuń trochę mocny tutaj, aczkolwiek i tak moja ryba sobie tutaj bardzo fajnie poradzi. Mój komar tutaj też sobie poradzi z kolejnymi trzema przeciwnikami. No, na luzaku to jak na razie wygrywamy. 3 winy są, bardzo dobrze, bardzo dobrze. <clears throat> Mamy tu już teraz trójkę odblokowaną. Czyli jak teraz będę łączył ryby, dostaniemy czwórkę, zobaczymy jaką. Delfin. Delfin nigdy nie jest dobry tak na lejta, ale powiem wam tak. 4 tury, 4 razy wygrałem, więc wydaje mi się, że powinniśmy iść za ciosem. Kupię tego delfina. No i mam nadzieję, że rzeczywiście tutaj pociśniemy z tym delfinem. Czosnek. Na kogo? Niech będzie, że na ciebie.
Ale nie jestem jakoś giga przekonany nadal do tego. Dobra, zmieniamy sobie po raz kolejny. Sałatka trochę bez sensu. Dwa króliczki, ale kaszana, chyba jeszcze tam wcześniej widziałem za dwa króliki. Króliki byłyby świetne w tym momencie. Z sałatką, jeszcze tutaj ulepszanie wielbłąda. Kurde. Wydaje mi się, że trzeba kupić jednak. Wydrę bym sprzedał. Czy nie? Nie. Jaki słaby łabędź, 1-3 jest tylko. O kurde, balans. Ale zmienili łabędzia. No i dobrze, bo to było zwierzę, które zawsze się kupowało praktycznie. Naprawdę, strasznie mocny był. Ryba kolejna, dwie żyrafy. No dobra, no to żyrafy to już na pewno kupię. Zamiast tej wydry i będziemy ulepszać co turę wielbłąda. Dobra, kończymy tę turę. Jest całkiem nieźle. Lecimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zawsze powiem wam, przybliżam kamerkę, bo to ja mam syf. Dzisiaj sprzątnąłem, tu jakiś kabel jedynie leży. A przybliżam kamerkę, mówię, a tylko moją buzię będzie widać, to tam nie będzie widać syfu. To luz. <laughs> I nikt nie będzie na to zwracał uwagi. Także rozwiałem tajemnicę, czemu mam zawsze takie przybliżenie, że jest taka moja morda tylko w pudle i nic więcej nie widać praktycznie. No nie patrzyłem, co się działo, ale wygraliśmy, więc gituwa. Wyrzucam wydrę, kupujemy sobie żyrafę, kupujemy sobie kolejną rybę. Chciałbym kupić ulepszenie tutaj jakieś, ale... O, robimy taki myk, taki myk. Super, super, Jezu, jak dobrze, że jest żyrafa kolejna. Będziemy ulepszać naraz i rybę, i wielbłąda. Dwa świetne zwierzaki mocne z przodu. O to chodzi. Kolejna żyrafa, ale moc, energia, amfeta. Nieważne. Mam kawusie jeszcze? Nie mam, kurde, wypiłem już kawusie, no. Abym się napił kawusi. Ale się nie napiję. Ten jak se strzelił, dobrze, dobrze. Tu ulepszy mi raz, wy się zabijacie nawzajem. Ty, chamie, dzbanie, kangurzanie. W innej kolejności jakbym ich ustawił, byłoby lepiej. No niestety, nie pomyślałem, co tam było takie przy serduszkach? Za szybko przewinąłem, coś było przy serduszkach. Piątkę dostajemy teraz. Indyk jest akurat bardzo mi nieprzydatnym zwierzakiem. No trudno się mówi. Kolejny oczywiście wielbłąd leci. No i wydaje mi się, że tutaj jak na razie Garlic Armor. Żyrafę w kolejnej turze sobie oczywiście też kupimy kolejną. Gruszkę zatrzymam sobie tutaj na ciebie. I tu widzę, że nic nie zmienili. Robak chyba był 1-1? Tak mi się wydaje, że był 1-1, a teraz jest 2-2. Dobra, żyrafa nam ulepsza dwa zwierzaki z przodu, super. Delfin cały czas coś tam robi z tyłu, aczkolwiek bez szału. Stakujemy się.
Ale nie jakoś zbyt szybko, nie? Z tym może być kłopot, powiem wam. Z tym może być kłopot. Szczególnie, że jeszcze jest taki wół śmietnik na przykład. Kogo zbijemy? Świetnie! Świetne zbicie delfina tutaj akurat. Kolejne ulepszenie, okej. I wytrzyma mi ta ryba. I wytrzyma mi ta ryba i zbije praktycznie do końca, więc luźno. Nie ma żadnego problemu. Chociaż mój Boże, wielbłąd, mój wieloryb tak ledwo co. Chciałbym jeszcze raz przegrać, zobaczyć coś tam przy tych serduszkach było jak przegrywałem. I nie mam pojęcia, co tam mogłoby w ogóle być. <clears throat> Roluję. Ważniejszym dla mnie teraz jest dostanie kolejnego wielbłąda niż kupienie mu gruszki. Dlatego roluję w poszukiwaniu wielbłąda. Muszę kupić pingwina. No do tej drużyny pingwin zamiast delfina, jasne, dobra. W ogóle, no na pewno, pingwin mi ulepszy wszystko oprócz wielbłąda. A wielbłąda mam nadzieję, że uda nam się ulepszyć w kolejnej turze na dwójkę, już naprawdę będzie przekoks. Pingwin nam teraz ulepsza każde zwierzę oprócz wielbłąda, +1 +1. Żyrafa nam ulepsza dwa zwierzaki z przodu, +1 +1, jest naprawdę dobrze. Komar może taki jest fiku miku na patyku, ale jest z melonem zaraz może będą przeciwnicy, to będzie te melony zbijał, chociaż tyle, nie? <clears throat> Przepraszam. O Jezu. Przegrywam to. No niestety. A co ciekawe, jakbym miał delfina, to by nic się nie zmieniło. Co tu normalnie? Te zwierzaki, jeszcze pionek jakiś. Ale dziko. Kolejny pingwin, okej. Komara nie chcę na razie. Za duży wydatek pieniędzy na za mało dodatkowych statystyk. Bardzo potrzebuję kolejnego wielbłąda. Bardzo. Bardzo. Daj wielbłąda. Daj wielbłąda. Daj wielbłąda! Dobra. Co robimy? Żyrafę zostawiam. Na żyrafę daję chili. Jestem bardzo niezadowolony z rozwoju obecnej sytuacji. Za mało się stakujemy. Zdecydowanie za mało. No to już widzieliście, jakie to są zwierzaki. Stakowanie na jedno zwierzę jest za mocne ostatnio w autopecach, mi się wydaje. Strasznie mocne są zwierzaki, na które ja na przykład właśnie nie gram. Jak Skunks, jak W, jak on się nazywa? Małpa. Małpa jest S-tier normalnie. Co jest jeszcze mocne? Bizon. Bizon to jest kolejne zwierzę niesamowicie silne. Ostatnio w autopecach.
Jest bardzo źle. Ale że ten wielbłąd się nie trafił. Ała, się walnąłem. Ale że ten wielbłąd się nie trafił żaden, naprawdę mega słabo, powiem wam. Z tym wielbłądem. Tak dobrze dostawaliśmy te nasze zwierzaki, a ostatnio oprócz żyrafy ja nie dostaję kompletnie nic. A ta żyrafa, no fajna jest, fajnie, że ulepsza mi ten przód, ale sami widzicie, jakie tu są przeciwnicy. O dziwo, ta drużyna jest na mnie zadziwiająco słaba i z nimi powinienem sobie dać radę tutaj. Nieważne, bo to jest dwulevelowy kangur. I tak dałem radę. <laughs> I 2-1 pingwin na końcu, dobrze, skipper, czy jak tam się nazywały te pingwiny z Madagaskaru. <clears throat> Smok dostał nerfa podobno. O! Nie widzę żadnej różnicy w tym smoku. Szczerze. Na kogo tu zagrać? Na razie na nic. Fajne są te szóstki. Ale ja potrzebuję w tym momencie statystyk. Muszę jakoś teraz podbić szczególnie ten przód tego głupiego wielbłąda. Czemu nie ma żadnego wielbłąda ani żadnej czekolady? No masakra, no. On byłby milion razy lepszy. Żadnej ryby się też nie żadnej ryby nie dostaliśmy od początku, jak wbiliśmy ją na dwójkę. A plus 2 plus 2 na całą drużynę w poprzednich turach naprawdę mogłoby sporo zmienić. Trzeciolevelowy? Co za ludzie. Co za miejsce, nie do życia. No dobra, zobaczymy parę różnic, zobaczymy, jak będą wyglądały różnice. Ale lagi jakieś. Later. Zobaczymy różnice na paczce zwierząt tej. No i proszę bardzo, możemy sobie cylinder ustawić. Mam nadzieję, że teraz już cylinder sprawi, że to wygramy. <laughs> Na to liczę. Bluebird chyba się nie zmienił. 2-1 on chyba był. Te zwierzaki mi kompletnie nie pasują. Ja pierdzielę, no ile można tą biedronkę? Przegram tę turę raczej. Ale już mam dosyć biedronek. Starałem się ostatnio zagrać na biedronkę, stwierdziłem, że już za dużo. Obis, proszę bardzo. Jesteśmy bardzo grubymi mafinkami. Bo jesteśmy bardzo dużymi mafinkami, smacznymi. Bardzo dawno na mrówkę nie grałem, nie? Strasznie jakoś ostatnio jak widzę mrówkę, to w ogóle ją olewam totalnie. A to jest naprawdę dobre zwierzę. No niestety, szkoda, bo taka drużyna, że inaczej ustawiona, też by nic nie zmieniło. <laughs> No, chyba tak, chyba tak. Dobra, mówię, ja wiedziałem, że w tej turze padnę. Tu się niczego innego nie spodziewałem. Kupmy sobie rybę.
Kolejna ryba, kolejna mrówka. No i to już jest coś ciekawsze rzeczywiście. Bluebird będzie ulepszany cały czas, czy jednak ryba będzie ulepszana na atak? Wydaje mi się, że ryba. Bluebird już fajnie bije. Mrówki ulepszające, mam nadzieję, że tę rybę z tyłu. Kończymy turę, jabłuszko sobie tutaj frizuję. Zobaczymy, jak będzie. Jabłuszkiem bym ulepszył rybę albo jakiś miodek jakbym dostał, to też bym tę rybę rzeczywiście ulepszył i moglibyśmy coś skumać. Dobra, 2, 4, 4, 2 idealnie tu dla nas. No nie, no ziomek poleciał na gigantyczne ilości biedroneczek. I prawie mu to wyszło. Prawie mu to wyszło. 3 biedronki ulepszone, no to jest naprawdę mega dużo na początek rozgrywki. Dobra, tier 2. Flaming też nadal nie ulepszony. Flaming taki jest średni, powiem wam. Chociaż jak go kupię i go sprzedam, 4 golda za plus 2 plus 2. No tak nie najlepiej rzeczywiście. Zmieniamy to, nic mi się tu nie podoba. Okej, połączmy sobie mrówkę. O, to na pewno kupuję. Pierwsza tura jak tylko mogę kupić i już mamy gąsienicę. Nietoperz też jest ok. Przód taki mamy trochę kiepski, muszę przyznać. Ale nadal uważam, że zwiększanie statystyk rybie będzie bardziej opłacalne niż dawanie jej na przód. Ty się nic nie zmieniłeś. No, tutaj się dużo nie zmieniło. Dobra, kończymy tę turę. Ale od kolejnej tury już zamienię. Już w kolejnej turze rybę dam na sam przód. Zaraz za nią... Nie wiem co. <laughs> Ale rybę na pewno dam na przód. Dobra, tutaj ten week bardzo fajnie wszedł. I nasza ryba, no niestety przegrywa. Niestety przegrywa, bo nie ma miodku. <clears throat> No i gorzej, dostałem tutaj obrażenia od pszczółki. <laughs> Miodek bym kupił, bez dwóch zdań. Dobra, ty idziesz naprzód. Ciebie ulepszam. Zmieniamy to wszystko. Jest dużo fajnych rzeczy. Nietoperza będę ulepszał. Nie Bluebirda. Nietoperza będę ulepszał, bo on im ma więcej obrażeń, tym szybciej wykonuje swój ruch. I to może być czasem przydatne. Ulepszę najpierw rybę. Bluebirda sobie zachowam. Owcy w ogóle nie chcę. I kupmy sobie miodek na tobie. I wydaje mi się, że to będzie chyba najlepsza opcja. Kończymy tę turę. 7-6, ryba z przodu. Może nie najlepsze statystyki, ale mogłoby być zdecydowanie gorzej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. 8-6, ja cię kręcę. Weź na niego Wicka zarzuć.
No niestety, nie na te zwierzę, które tego potrzebowało najbardziej, aczkolwiek też był bardzo przydatny ten week. No jak na razie ten nietoperz naprawdę fajnie sobie tutaj radzi. O! Bardzo szybki buffalo. Przy kupieniu zwierzaka dostałem +1 +1. Moglibyśmy dać buffalo, ale tak. Ile ja będę potrzebował slotów na buffalo? Dwa dodatkowe. Ciebie nie sprzedam. Ciebie raczej też bym nie chciał sprzedawać. Buff plus buffalo plus jeszcze jeden slot. Czyli jeszcze na przykład nietoperz, a rybę bym zostawił, bo ma dobre staty? No chyba ta. Kupiłbym tego buffalo, on naprawdę się wydaje być dobrym zwierzakiem. Tylko teraz tak, zanim cokolwiek zrobię, trzeba sprzedać mrówkę. Trzeba sprzedać mrówkę. Noż do... Gdzie tu jest sprzedaj mrówkę, no? Nie opłaca mi się gąsienicy kupować. Ja wiem, że w kolejnej turze ona by już się zmieniła, ale... Ale gówno. <laughs> Nie ma tego, żeby sprzedać mrówkę. Dobra, uleczmy w takim wypadku Bluebirda. O, kupiony przyjaciel. No to trochę to inaczej działa, jak myślałem. Myślałem, że muszę go postawić obok, a nie kupić, żeby on dostał zwiększone statystyki. No nie będę kupował, powiem wam, gąsienicy kolejnej, bo to jest strata pieniędzy. On by z 5-7 się zamienił na 7-7. Dużej różnicy to mi nie zrobi, a ja 3 golda stracę, więc po co? O, ty na pewno nie możesz być na końcu. Kogo ulepszamy statystykami? No rybę, bo ryba ze mną zostanie jako jedno z niewielu zwierząt, mi się wydaje. Kończymy tę turę. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. <clears throat> Przepraszam. 8-6 ryba, 7-7 buffalo. Ty z melon armorem. Dziku. Okej. Dobrze to poszło. Bardzo dobrze to poszło. Statystykami naprawdę tutaj ciśniemy. Fajne statystyki mamy. Raz mi się nie udało i umarłem, ale ogólnie jest naprawdę nieźle. Kolejny Bluebird. Kogo tutaj odblokujemy? Lama. Jeżeli mamy 4 albo mniej zwierząt, dostęp plus 2 plus 2. Planuję mieć 4 albo mniej zwierząt. No. Jak będę kupował nowe zwierzę co turę. Czy ja dostanę to coś, że zabiję mrówkę? Nie dostanę. Nie poddam się, póki tego nie... Dziękuję. Trochę już za późno niestety. Dobra, w kolejnej turze tak. Sleeping Pilla na mrówkę. Zobaczymy, kogo ulepszy. Oby nie gąsienicę. I mamy wtedy 4 zwierzaki. Zamienię wtedy Rybę na lamę. Bluebirda zostawię, bo on mi będzie dalej coś stakował. I powinno być ok. W tej turze mogę przegrać. Nie mam najgorszych statystyk, ale no jakoś się specjalnie nie ulepszyłem. W kolejnej turze mi się wydaje, że już naprawdę możemy cisnąć. Ta lama naprawdę będzie spoko. Nawet bym kupił drugą obok. Jakąś w ogóle inną lamę obok tylko bym kupił. Dobra, zabijesz rybę tropikalną, zabijesz i przeżyjesz, świetnie. To znaczy, że ty umierasz. No i łabędź tutaj osłabiony, 1-3, on ma tam chyba na starcie, więc mega luźno tutaj poszło. Bardzo fajnie. Czwórka odblokowana i teraz tak. Ty jesteś jakim dobrym zwierzakiem. Ale muszę się zastanowić, na co gram. No nie gram raczej na kupowanie jedzenia, tylko na kupowanie innych zwierząt. Więc nie mogę tak zagrać trochę tych dwóch zwierząt naraz. To tak, co miałem sprzedać? Sprzedaję rybę. Ulepszenie oby nie na gąsienicę. Ale gówno. Kupujemy Bluebirda. No i po co się kupować zwierzaki, które mi ulepszają kolejne zwierzaki, na przykład właśnie przy sprzedaży. Najgorzej, ulepszenia na gąsienice są fatalne. Ciebie puszczam. Tak. Ulepszać na obrażenia będę lamę. I szukamy zwierząt, które coś robią przy przywołaniu albo przy sprzedaży. Na przykład świnia, która przy sprzedaży daje nam 1 golda więcej. Bluebirda kolejnego też bym ulepszył mimo wszystko. Plus 3 obrażeń na turę to jest naprawdę spoko. W przyszłości bym go zamienił na przykład na smoka, jeżeli by się udało. No jak na razie kończymy. Dobra tura. Zastanawiam się, w co mi się zmieni gąsienica. Ona ma najlepsze statystyki w swojej drużynie. To ona zmniejszy swoje statystyki do 11-11 chyba. Buffalo. Tak mi się wydaje. No, ale to jest głupie. No to jest bez sensu. Ale giga tutaj było zwierzę. Chryste panie, z tym melon armorem, no pocisnęli. Ale dobra. Tak się spodziewałem, że tak może być teraz kiepsko. My za to mamy świetne skalowanie. No i co tu robimy? Ciebie kupuję. Ciebie kupuję. Sprzedaję. Garlic tutaj na tą lamę. No, wydaje mi się, że to na razie nadal jest dobry pomysł. I ostatnia tutaj możliwość kupna czegokolwiek, więc kupię tego łabędzia, sprzedam go. Zrolujemy sobie raz, nic tu ciekawego nie ma. Gruszka może do kupienia, aczkolwiek chyba wolałbym po prostu inne zwierzaki kupować. Zresztą nie, nie ma sensu. Dobra, kończymy turę, zobaczymy, jak to wyjdzie. No już Buffalo ma trochę lepsze statystyki, będziemy mieli dosyć mocnego motyla. Lama też już się zaczyna stakować.
Zobaczymy. Jeden bardzo silny przeciwnik to jest naprawdę najgorsze, co może nas spotkać przez całe podejście. Dobra, tutaj ta lama naprawdę mi pociśnie, aczkolwiek reszta moich zwierząt też jest naprawdę mocna. O dziwo, ten Bluebird nadal ciśnie. Ja się bałem, że ten Bluebird rzeczywiście będzie tutaj już kompletnie bez sensu, a on tutaj nadal fajnie daje sobie radę. No nie no, dwie gruszki tutaj na ciebie na pewno. Świnie, że tu są, to jest coś cudownego, bo jeszcze kupuję jedną świnię, sprzedaję, kupuję kolejną świnię, sprzedaję ją oczywiście po raz kolejny. I mamy trzeci tier. Chyba czas wymienić Bluebirda na Bizona. I mamy samostakującą się drużynę w tym momencie. Trzeci tier, Boże, trzeci level i jeszcze dwa bizony, ale dało teraz, co to jest? I jeszcze Sleeping Pill na Turtla, na bizona. Ale dobrze. Ale jest giga dobrze, naprawdę, to jestem w szoku. Dobra, kończymy turę. Plus 2, plus 2, plus 2, plus 2. Tamten się będzie ulepszał, jak coś będziemy kupować. Jest gituwa, widzowie. Nagrywa się? Nagrywa, dobra. <laughs> Smok. Ale ten smoczek jak na razie tutaj widzę na luzaku. Ale idealnie miał HP. O nie! O nie! Ajajaj. Przypał, widzowie. Dobra, kupujemy ciebie. Kupujemy ciebie. Uuu. Wezmę chyba go. Ale w kolejnej turze, nie teraz, nie opłaca się. Sleeping Pill. Ulepszymy sobie bizona. Czekoladę zachowam. Zobaczę, może tyranozaura rzeczywiście w kolejnej turze dam. Lama co prawda nam się nie będzie ulepszać plus 2 plus 2, ale za to, no, lama zamiast plus 2 plus 2 będzie się ulepszała plus 2 plus 1 od tyranozaura. Za to każde inne zwierzę będzie się jeszcze ulepszało plus 2 plus 1 dodatkowe, więc no, to już będzie różnica naprawdę spora. Dobra, kończymy turę. Zobaczymy. Naprawdę fajnie to wygląda. No może bizona powinienem dać tutaj na inne miejsce. Albo może nawet temu z przodu Buffalo nie powinienem dać Melon Armor zamiast bizonowi. Ziomek na dwa motyle gra. Co za człowiek nienormalny w ogóle. Ale luźno, luźno daliśmy sobie radę, jest ok. Mamy ostatnie HP, to muszę się naprawdę trzymać. Dobra, 5 winów jest. Na poprzednim też było sporo winów, nie jest źle. Dzik. Oj, dzika uwielbiam. <clears throat> T-Rexa chyba od razu kupuję.
Będziemy mieli piąte zwierzę, które również same siebie będzie ulepszało. I o to chodzi chyba. Nie mogę czekolady, zapomniałem. 3 golda muszę mieć minimum. Prawie tutaj dałem ciała. Ty pójdziesz z Melon Armorem jako drugie zwierzę. Szukam tutaj kolejnego Melon Armora i kolejnej czekolady, żeby T-Rexa ulepszyć. No i kończymy turę, mówię. Przez to będziemy trochę gorzej ulepszali lamę, ale no nadal. Lama się będzie ulepszała po prostu 1 HP na turę mniej. Wszystkie inne zwierzaki będą się stakowały gigantycznie. Szczególnie ten bizon. Bizon jest 20-19, a ulepsza się plus 6, plus 5 co turę. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. No to może rzeczywiście na niego był lepszy ten Melon Armor, bo on zaraz wyprzedzi inne zwierzaki. Czekolada na ciebie. O, tu jesteś fajny. Kolejny bizon. Nie widzę sensu. Nie widzę sensu w kolejnym bizonie. On za szybko się sam ulepszy wtedy do 50-50. Zostawię to na drugim levelu. Szukam raczej czekolady i ulepszania dla T-Rexa. To będzie ważniejsze zdecydowanie. No nie ma niestety nic. Trochę bida, kończymy turę. Trzeba zamienić miejscami już Buffalo i Bizona. Bez dwóch zdań. Bizon tutaj już wychodzi na prowadzenie od kolejnej tury chyba. W 12 turze 50-50 papi. Jak szybko on go musiał wbić na drugi albo trzeci poziom? Co jest grane? <laughs> Co za typ? Masakra. Dobra, no nic. Zostałem tutaj rozgromiony przez jakieś drużyny nie z tego świata. <laughs> Ja wam, kochani, bardzo dziękuję za oglądanie. Mówię, postaram się, jak nie zapomnę, wrzucić ten link. Jak nie, to mi przypomnijcie w komentarzach i wrzucę link do tej bety, jeżeli będziecie sobie chcieli zagrać. No i tak naprawdę to na dzisiaj już tyle. Dzięki za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować i widzimy się w kolejnym, mam nadzieję, że już niedługo. Trzymajcie się i cześć, pa pa!